Siemanko widzu, dzisiaj witam się na CSGO Skinsie, tak jak zawsze, pierwszy w opisie kod Dex122. Używamy, wpłacamy wiele metod płatności, naprawdę zachęcam. Plus tutaj są fajne giveawaye, warto, naprawdę warto wbić, zobaczyć. Fajnie, mało osób bierze udział, więc warto po prostu. Co chcę pokazać? Dzisiaj na samym początku może pójdźmy na grubo. Walimy sobie tutaj 3% na AWP, Dragon Lore. Bo tutaj jeden, tak, ale ogólnie... Okej, to może najpierw jeden. Najpierw jeden. Nie, ja już myślałem, nie. To było blisko po prostu. Dobra, dwa. No i też lipa, nie? Ajaj. No teraz może Dragon Lorka? No daj, no sypnij no, no sypnij no. No nie bądź taka, Dragon Lorka. Dobra, na 1% Dragon Lora nam wsiada teraz, nie? No niestety, no coś nie wyszło, dobra. To co, Miner Case. Wlatuje. Tak o. Uuu, Phantom Disruptor. W ogóle dajcie znać koniecznie w komentarzu, co o nim sądzicie. Warto, warto. Z chęcią aż popatrzę, kto czekał do tego momentu. Kolejny Phantom. Więc warto. Okej, Oremio. Orehul Case. Harley. Okej. Takie tańsze, takie tańsze. Tańsze też warto potestować, kurde, ale ten event coś nie daje tak za dobrze jakoś akurat. No i teraz tak niby zremisowało, niby zabrało, nie? Może teraz, może teraz. Bullet Queen byłby chyba lepszy zdecydowanie. No, bardzo możliwe, ale ten ump za to trzy dyszki. No ten umpik trzy dyszki, ale ten umpik nie zwróci mi całej battle, nie? No ciężko, 126 zł, no. Co jest? Dobra, jedną otworzyłem przypadek. No i co, też strata, też strata. 3. Ile to kosztuje? 3000.
Nie, no ja myślałem, że mi dropnie teraz akurat koska, nie? Tak coś czułem w swoich... Ten, że dropnie mi tutaj koska. I mam 7 stówek, dobra, to się tych 7 stówek postaram się może coś zrobić. Może jakąś batelkę? O, właśnie. 4 stówki, 4 stówki. No to jest underdog, to przegrałem. No. I ja. Okej. Ak case. Ta skrzynka kołaszka jest chyba nie najgorsza, nie? No ale ulepszona musi być chyba. O, albo nie musi być ulepszona, żeby być najlepsza. A, ale w sumie to mi nie da konkurencja. Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo. Okej, i teraz... No nie, to są jaja. Po prostu, no. Czemu mi nie chce oddać? Czemu mi nie chce oddać? <coughs> Mamo, dobra. Okej. Całkiem ciekawie, ale może niech to jednak nam to da coś. Okej. Nuclear Garden 6 zł, to ten skin strasznie potaniał jakoś. Też te CRX są w sumie nawet lekko droższe, bo kiedyś były po piątce, teraz 9. O, to jest chyba spoko. 9, no. Okej, ale musielibyśmy dropnąć coś z tej skrzyneczki, no tak to raczej przegramy, nie? No i nikt nie został. No dobra, to przegraliśmy. Ile mamy? 250, no to... Nas nie stać. Dobra, to tutaj może. Warto spróbować. Okej. Pierwsza tak nie najgorsza, druga. Katakumby. To nie są katakumby jakieś. To jest coś innego. Ale za to jest ciekawe. Naprawdę ciekawe, okej. Ile taka jedna skrzynka? 16 zł. To jemu dopiero w 4 wróciło, nie? A jemu, no też tak słabo. Okej. Ale słabo. Oj. Przepraszam bardzo, naprawdę. Coś mnie dzisiaj tak bierze, nie wiem czemu. Do ziewania, spania tak jakoś. Aha. Też już leci, ale... No proszę, coś fajnego, wartościowego. No, uuu. No, nieźle mu spnęło. Dobra, no, stówkę mamy. To możemy coś za stówkę walnąć, jakąś jedną szybką case'a. 5% AWP na 3 razy. Under, nie, standard. Może akurat dropnę, może akurat dropnę. Może akurat dropnę tą AWP-kę. I piszcie w komentarzu AWP, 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 AWP.
Dlatego warto pisać AWP, nie? Dzięki wielkie, siemano.